Dzień dobry, dziś w Grudziądzu nieświątecznie, ponuro i jesiennie. Zapraszam na Ekspres Kniaziowski. W dzisiejszym wydaniu nowa, lepsza telewizja kniaziowska, atak Tcherian na Fryderyka, Wielkie Księstwo Królików ma najlepsze święta, Fryderyk jadł pierogi. Od ostatniej niedzieli, drodzy telewidzowie, mogą oglądać nową, lepszą telewizję kniaziowską. Telewizja Kniaziowska Fryszar Film Rudiota ma nowe studio na nowym, dziewiątym sezonie Kajzerogradu, co daje telewizji kniaziowskiej nowe możliwości, ale to nie jedyne, że studia się zmieniły, ponieważ już od ostatniej niedzieli nadaje telewizja kniaziowska w formacie 16:9, czyli takim, jaki widzicie teraz. Szanowny wielki książę Fryderyk odwiedził jarmark bożonarodzeniowy w Alszo. Jest to pierwszy wolny jarmark bożonarodzeniowy w tym mieście, odkąd zostało ono wyzwolone spod okupacji baseniar bydgoskich. W ramach zemsty za rzekome oszukiwanie pana Krokiecika na smażone kotlety schabowe w Szekesfeherwarze lokował on goloneczkę Magdy Gessler na swoim filmie. Szanowny wielki książę Fryderyk został zaatakowany przez przedstawicieli Tcherian. W międzynarodowym komunikatorze społecznościowym przedstawiciele Tcherianów źle skomentowali dzieło mozaikowe postawione na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie na cześć szanownego wielkiego księcia Fryderyka, atakując nie tylko samego wielkiego księcia Fryderyka, a także całe Wielkie Księstwo Królików. Samo dzieło jest bardzo wyjątkowym okazem kunsztownej dzieła całej rasy króliczej. Szanowny wielki książę Fryderyk otworzył kącik bożonarodzeniowy w Senacie Wielkiego Księstwa Królików. Przy okazji tego wydarzenia w Senacie odbyło się ostatnie przed świętami Bożego Narodzenia zebranie, na którym ustalono budżety na końcówkę grudnia i początek stycznia. Dwie bardzo niemądre i nieroztropne baseniary zniszczyły swój telebim, który dostały dzień wcześniej. Miały z niego czytać czat. Wszystko miało miejsce w Bydgoszczy, co jest dowodem na upadłość tego narodu. Wielkie Księstwo Królików ma najlepszy adwent i będzie miało najlepsze święta Bożego Narodzenia. Na antenie Króliczych Światowych Informacji dokładnie przedstawialiśmy, dlaczego są lepsze od Warszawy i Bydgoszczy. Następnie powiedzieliśmy także, że od całego świata. Dlaczego, że w Wielkim Księstwie Królików Narodzenie i Adwent są świętowane tradycyjnie i bardzo dobrze z tego powodu, ale jeszcze z ważniejszego powodu, ponieważ w Wielkim Księstwie Królików rządzi bohaterski, szanowny Wielki Książę Fryderyk, który dokonuje bohaterskich czynów, dzięki czemu wszystkim obywatelom Wielkiego Księstwa Królików żyje się coraz lepiej. Niestety, ale z wielką przykrością musimy Państwa poinformować, co już pewnie wszyscy zauważyli, że ciemno robi się o godzinie 16. Mamy jednak dobrą informację. Wkrótce po przesileniu zimowym dni już będą coraz dłuższe i tak do czerwca.
W sądzie okręgowym w Raparkacie na południu Wielkiego Księstwa Królików doszło do pierwszego mega rozwodu. W czasie niego doszło do pobicia prawie byłej żony, prawie byłego męża i pani prokurator, która dostała w czerwoną koloratkę z banana. Szanowny wielki książę Fryderyk konsumował i tworzył tier listę pierogów. Szanowny wielki książę Fryderyk spróbował pieroga z każdego z księstw tworzących Wielkie Księstwo Królików. Uznał on, że wszystkie są tak samo dobre i wszystkie są tak samo kunsztownie przygotowane, co jest dowodem na a. Odpowiednie dofinansowanie całego Wielkiego Księstwa Królików przez centralną władzę w Kajzerogradzie, której dowodzi szanowny wielki książę Fryderyk, b. Na to, że Wielkie Księstwo Królików jest bardzo rozwinięte, a pierogi symbolizują gospodarkę i siłę militarną państwa.